Poznaj jedną z lepszych roślin rozkurczowych, która rozprawi się z Twoimi bólami brzucha, biegunką, bólami menstruacyjnymi, ale też różnego rodzaju stanami zapalnymi. Roślina ta jest dość pospolita w naszym kraju, porasta polany, przydroża, często jest na nieużytkach, kwitnie na żółto od maja do sierpnia, a czasem nawet września i ma dość ciekawe, charakterystyczne liście. Ale chodźmy zobaczyć z bliska, jak te liście wyglądają. Może uda nam się też zobaczyć jego kwiaty. Dzisiaj porozmawiamy o pięciorniku gęsim. Roślina, która może być pomocna u osób, które cierpią na przewlekłe skurcze jelit, żołądka i mają przy tym biegunki, a więc na przykład choroba Leśniewskiego Crohna czy choroba wrzodziejąca jelita grubego, ale również pacjentki, które cierpią na bóle menstruacyjne. Tutaj mamy właśnie takie fajne stanowisko tej rośliny i jej piękne liście, dosyć charakterystyczne, pierzaste. Od góry roślinka ma liście zielone, od dołu bardziej siwawe. Tutaj mamy kwiat właśnie tej rośliny. Jak widzimy, kwiat zawiera pięć płatków. Często pięciornik gęsi jest mylony z pięciornikiem kurze ziele. Jest tutaj jednak dosyć duża różnica, bo pięciornik kurze ziele ma całkiem inne liście i, co jest bardzo dość ważne, ma cztery płatki u kwiatów. A tutaj, gdzie mamy właśnie do czynienia z pięciornikiem gęsim, mamy całkiem inaczej, są dość charakterystyczne liście i myślę, że nieraz spacerując po jakiejś polanie w lesie zauważyliście te liście z tymi charakterystycznymi żółtymi kwiatkami. Mamy tutaj dość piękne stanowisko, gdzie tej rośliny jest dość trochę i myślę, że tutaj bardziej te liście będziecie mogli zobaczyć, o co mi chodziło, bo tam ten siwy odcień był jakby na całym liściu, a tutaj, jak widać, jest typowo zielony z przodu, bo nie jest tak zwinięty jak wcześniejszy liść i tutaj charakterystyczny odcień srebrny. Stąd też często potocznie na roślinę to mówi się srebrnik. Także myślę, że liście są dość charakterystyczne. Zbieramy liście tej rośliny. Zakwita ona od maja do sierpnia, a czasem jeszcze można w wrześniu spotkać. I tutaj surowcem są właśnie liście, które zbieramy od maja do sierpnia. Możemy je sobie posuszyć, aby mieć zapas właśnie, gdy dopadnie nas gorączka, gdy mamy jakieś krwawienia, poważne bóle. Szczególnie myślę, kobiety powinny być zainteresowane tą rośliną, bo przynosi bardzo dużą ulgę. I warto wiedzieć, że roślina działa rozkurczowo na mięśnie gładkie, a więc będzie pomocna w przypadku skurczów macicy, jelit, żołądka, pęcherzyka żółciowego, więc osoby, które też mają problemy w obrębie pęcherzyka żółciowego, podejrzewają, że jest być może początki kamicy, to ta roślina też może być dla nich pomocna, ale też osoby, które mają skurcze pęcherza moczowego, też tutaj skorzystają z jej działania. Ze względu właśnie na zawartość garbników działa zapierająco, więc jeśli ktoś ma zaparcia albo dość ostry nieżyt żołądka, troszkę ostrożnie tutaj powinien podejść do stosowania tej rośliny, bo może przyczynić się do tego, że te zaparcia się nasilą albo że nieżyt żołądka będzie też zaogniony. Także te osoby powinny tutaj być ostrożne ze stosowaniem, a tak pozostałe osoby myślę, że bez problemu mogą sięgać po tą roślinę. I tutaj jest naprawdę bardzo piękne stanowisko. Myślę, że bez problemu rozpoznacie w terenie tą roślinę. Ona oprócz tego, że zawiera garbniki, to ma też cholinę, leukoantocyjanidyny, zawiera też inne substancje goryczkowe, fitosterole, flawonoidy, kwas galusowy, który też działa dość silnie przeciwzapalnie. Roślina o dużym potencjale, przypisuje jej się również możliwe działanie przeciwnowotworowe. I tutaj patrzcie, jaki piękny kwiatek. Takie pojedyncze kwiatki tutaj właśnie widzimy. Tutaj jest bardzo piękne stanowisko, po którym właśnie można w bardzo łatwy sposób rozpoznać tą roślinę, bo tych liści jest tutaj bardzo, bardzo wiele. Myślę, że dość łatwe, charakterystyczne liście do rozpoznania. Dzięki tak ciekawemu składowi zawdzięcza ta roślina swoje właściwości przeciwzapalne, rozkurczowe, przeciwbólowe, ale też przeciwbakteryjne czy przeciwwirusowe. Również może się sprawdzić w przypadku drożdżycy w układzie pokarmowym. Roślina hamująca stany zapalne, zatrzymująca krwawienia, a więc jeśli są jakieś krwawienia wewnętrzne, mamy rany trudno gojące się, stany zapalne na skórze, wypryski, łojotoki, na przykład łupież też bardzo taki oporny w leczeniu, to wyciągi z tej rośliny mogą być tutaj pomocne. Ale teraz przejdziemy jeszcze do innego stanowiska. Pokażę Wam roślinę jeszcze z innej perspektywy. Tam były dość duże, a tutaj będziemy mieć mniejsze rośliny. Myślę, że będzie to dla Was zdecydowanie łatwiejsze do rozpoznawania, jeśli gdzieś będziecie spacerować i zobaczycie właśnie takie liście. Zbieramy liście. Suszymy je do czterdziestu stopni. Możemy oczywiście suszyć je w suchym, ciemnym miejscu, na jakichś płótnach czy bawełnianych materiałach. Ważne, by nie było dostępu do światła. Najczęściej stosujemy herbaty z tej rośliny, przygotowujemy napar, gdzie łyżkę suchych, rozdrobnionych liści zalewamy szklanką wrzącej wody.
Odstawiamy na trzydzieści minut pod przykryciem, a później w razie potrzeby stosujemy, wypijamy w ciągu dnia dwie trzy szklanki, szczególnie jeśli mamy jakieś przewlekłe nieżyty w układzie pokarmowym, mamy wzdęcia, czujemy, że rozpiera nas w jamie brzusznej, czy czujemy też, że mamy jakieś dolegliwości w obrębie pęcherzyka żółciowego, jest podejrzenie stanów zapalnych trzustki, to herbatę z tej rośliny możemy właśnie sobie wypijać. Oczywiście powinniśmy sprawdzić, co się tam dzieje. Czy faktycznie nie jest już kamica żółciowa, czy nie ma jakiegoś poważnego stanu zapalnego trzustki. Powinniśmy zawsze sprawdzić, dlaczego pojawiają się dolegliwości bólowe, dlaczego boli nas brzuch, dlaczego mamy skurcze, częste wzdęcia. I tutaj powinniśmy zadbać o odpowiednią diagnostykę, żeby po prostu dowiedzieć się, co jest przyczyną naszych dolegliwości. Napary z tej rośliny będą nam łagodziły tutaj objawy, mogą nam pomóc, gdy mamy właśnie infekcje w układzie pokarmowym, mamy biegunki, podejrzewamy, że na przykład jest SIBO albo jakaś wirusówka, to wtedy jak najbardziej napary z tej rośliny będą pomocne. Roślina sprawdzi się również w przypadku nieżytów w obrębie układu oddechowego. Gdy mamy skurczowy kaszel, również tutaj napary czy też nalewka z tej rośliny może być pomocna. Spotykałam się z doniesieniami, że w przypadku astmy może być pomocna, dlatego że działa tutaj rozkurczowo, ale co jest dość ważne, w przypadku anginy, bóli gardła, stanów zapalnych dziąseł, czy gdy mamy ruszające się zęby, to dość silny napar z tej rośliny może być tutaj pomocny. Może nam pomóc w tych stanach zapalnych. Oczywiście wtedy stosujemy więcej rośliny do naparu, nawet dwie, trzy łyżki rozdrobnionego ziela. Oczywiście lepiej by było, gdyby to ziele było świeże. No i z takim mocnym naparem płuczemy to gardło, płuczemy tą jamę ustną tak długo, aż objawy się nam zmniejszą. Spotkałam się również z doniesieniami, że może być pomocna w stanach skurczowych mięśni, gdy mamy napięte mięśnie, albo gdy mamy skurcze łydek, czy też po prostu lumbago. To również ta roślina może być skuteczna. Też w przypadku uczucia ucisku na sercu, wtedy w połączeniu z kwiatami głogu, waleriany, czy też melisy, serdecznika, może złagodzić objawy dusznicy bolesnej. Co jest tutaj ważne? Jeśli chcemy stosować tą roślinę, pamiętajmy, żeby ją stosować maksymalnie dwa tygodnie, bo te rośliny garbnikowe, a jest to typowo roślina garbnikowa, może w dłuższej perspektywie przyczynić się do tego, że zmniejszy nam się wydzielanie enzymów trawiennych, a więc pojawi się problem później z trawieniem białek czy też innych ważnych składników, które mamy zawarte w naszym pożywieniu. Dlatego dwa tygodnie maksimum to jest taka kuracja, żeby sobie tutaj złagodzić objawy, no a później oczywiście no, zawsze powinniśmy szukać przyczyny, dlaczego takie objawy występują, a jeśli znów zajdzie taka potrzeba, znów za jakiś czas, to znaczy po miesiącu przerwy, można znów wznowić stosowanie tej rośliny. Bardzo często można się też spotkać z przepisami, gdzie zamiast wody do przygotowania naparu stosuje się mleko. Mleko jako rozpuszczalnik będzie ułatwiał rozpuszczenie substancji lipofilnych, takich, które nie rozpuszczają się w wodzie, i to właśnie było często polecane kobietom, które miały też te bóle takie skurczowe macicy, ale też w przypadku bólu mięśni, jakichś takich bólów pleców, co było też dość skuteczne. I tutaj głównie ksiądz Künzle rozpropagował właśnie taką herbatkę. My możemy sobie, oczywiście o ile tolerujemy mleko, laktozę czy kazeinę, możemy też sięgać po mleka roślinne, mleko kokosowe czy migdałowe, zamiast zwykłego mleka krowiego, ale możemy też stosować mleko kozie. Ważne, żeby nam ten przetwór nie szkodził, także jeśli dla nas mleko krowie nie jest problematyczne, jak najbardziej możemy go wykorzystać do przygotowania takiego naparu. Jeśli nie, wtedy sięgamy po inne alternatywy, które dla nas będą dobre, które nie będą nam szkodziły. Napój mleczny na bazie pięciornika gęsiego można wzbogacić w dodatek cynamonu, ale jeśli chcemy coś takiego spróbować, to tutaj na dwieście mililitrów takiego mleka zwykłego, czy też napoju mlecznego dajemy trzy łyżki świeżego ziela pięciornika gęsiego albo łyżkę suszonych. To zalewamy tym wrzącym mlekiem i później po dziesięciu minutach zaparzenia się wypijamy ciepłe. To też ogólnie działa rozluźniająco. Roślina ta sprawdzi się też w bólach napięciowych głowy, migreny, często też w połączeniu z innymi roślinami, na przykład z ocieniem maruna, wiązówką błotną. Jest pomocna w łagodzeniu tych nieprzyjemnych objawów. Odwar z tej rośliny, taki pięciominutowy, doprowadzamy roślinę do wrzątku i jeszcze gotujemy przez pięć minut. Możemy wykorzystać do nasiadówek, gdy mamy stany zapalne dróg rodnych, gdy mamy upławy, czy gdy mamy hemoroidy, bo wiemy, rzecz jasna, hemoroidy powodują świąd, ból, ale też przede wszystkim krwawienia. I tutaj ta roślina się też nam sprawdzi. Można wykorzystać jej wyciągi zagęszczone do tego, żeby zrobić sobie czopki, albo też wlewki. Po prostu wlewać odwary z tej rośliny do tej odbytnicy. Ważne, żeby tam troszkę ten odwar pobył, po to, żeby mogło się, mogła nam się zagoić ta uszkodzona śluzówka, no i żeby się zmniejszyło krwawienie. Wiele kobiet co miesiąc cierpi na silne skurcze macicy, co powoduje oczywiście bóle miesiączkowe, a ta właśnie roślina, pęciornik gęsi, mogłaby im pomóc rozprawić się z tym bólem.
Oczywiście, jeśli wiemy, że mamy bolesne miesiączkowanie, to już przynajmniej tydzień wcześniej przed nadejściem miesiączki powinniśmy wypijać napary z tej rośliny, przynajmniej szklankę dziennie, a już w czasie samego krwawienia dwie, trzy szklanki, po to, żeby złagodzić sobie objawy. Do wzmocnionego działania rozkurczowego w przypadku bólu macicy warto dodać jeszcze inne zioła, które będą wzmacniały działanie pięciornika gęsiego. Na pewno jest to przywrotnik i tego przywrotnika dajemy najwięcej. Dajemy czterdzieści gram do takiej mieszanki. Następnie nasz pięciornik gęsi trzydzieści gram i po dwadzieścia gram ziela serdecznika, melisy, liści damiany i krwawnika. Kwitnące ziele krwawnika. Z tego mamy gotową mieszankę. Bierzemy sobie łyżkę z takiej gotowej mieszanki, zalewamy szklanką wrzącej wody, odstawiamy dwadzieścia trzydzieści minut pod przykryciem do zaparzenia, a następnie wypijamy sobie tydzień już wcześniej przed przewidzianą miesiączką po szklance, a w czasie krwawienia dwie trzy szklanki w ciągu dnia, po to, żeby złagodzić sobie nieprzyjemne objawy. Warto wiedzieć, że przywrotnik, który jest zawarty, będzie tutaj też korzystnie wpływał na progesteron. No i ogólnie są to zioła, które zmniejszają stany zapalne narządów rodnych. Gdy są poważne stany zapalne w obrębie miednicy mniejszej, to wiele pań tutaj skorzysta z takiej mieszanki. Oczywiście to nie jest normalne, że kobieta w trakcie miesiączki ma bóle. Powinniśmy pójść do ginekologa i wyjaśnić, z czego to wynika. Czy nie mamy na przykład torbieli na jajnikach, a być może cierpimy na endometriozę, szczególnie jeśli są to dość silne bóle, nie powinniśmy tego ignorować. Dobrze by było zbadać wszystkie hormony na początku cyklu, to znaczy od trzeciego do piątego dnia cyklu sprawdzamy sobie takie hormony jak L H, F S H, estradiol, prolaktynę, progesteron. Sprawdzamy, co się tutaj dzieje na początku cyklu, a później siedem dni przed przewidzianą miesiączką dobrze by było sobie jeszcze sprawdzić estradiol z progesteronem. Warto też sprawdzić sobie tarczycę, czy to też nie jest tutaj na podłożu innym hormonalnym, czy też tarczyca tutaj dodatkowo nie nasila nam tych dolegliwości. Wiele kobiet, które ma bolesne miesiączkowanie, ma problemy z histaminą, więc dobrze by było sprawdzić, czy tutaj czasem nie występuje taki problem, który dodatkowo nam nasila te objawy, ale też dominacja estrogenów nad progesteronem może też się przyczyniać do nasilenia bóli. Warto taką mieszankę pić, żeby sobie złagodzić objawy, ale trzeba też wiedzieć, z czym się zmagamy, żeby po prostu wiedzieć, skąd się biorą te nieprzyjemne dolegliwości. Czasem bóle menstruacyjne mogą być wynikiem tego też, że nie ma właściwego ukrwienia w obrębie miednicy mniejszej. Można też właśnie z pięciornika kurze ziele przygotować sobie maść rozgrzewającą, i w czasie tego bolesnego miesiączkowania smarować tutaj sobie podbrzusze. Do tego oczywiście rzecz jasna będziemy potrzebowali ziele pięciornika gęsiego, ale też majeranek oraz ziele bylicy zwyczajnej. O bylicy zwyczajnej było już jedno nagranie, które też jest typowym ziołem ginekologicznym. Znajdziecie je tutaj, także zachęcam, aby zapoznać się z tym materiałem. No i jeśli mamy te zioła, to po równej ilości, po dwadzieścia gram z każdego zioła, a więc pięciornika gęsiego, bylicy zwyczajnej i majeranku, spryskujemy rozdrobnione surowce spirytusem, odstawiamy na parę minut pod przykryciem, a następnie zalewamy oliwą z oliwek, trzysta mililitrów oliwą z oliwek. Leciutko podgrzewamy przez godzinę, dwie na małym ogniu w kąpieli wodnej, odstawiamy do następnego dnia, przynajmniej na tą dobę, a później znów leciutko podgrzewamy, odsączamy od tych ziół i dajemy sobie dwie łyżki wosku pszczelego, o ile nie mamy alergii. Jeszcze dodatkowo warto sobie dodać rozgrzewające olejki, które też wykazują działanie przeciwbólowe, a są to olejek z szałwi muszkatułowej, olejek rozmarynowy, bo rozmaryn też jest bardzo cenną rośliną, która poprawia ukrwienie. Też było nagranie, zachęcam, aby się zapoznać. Można również oprócz tych mikstur winko rozmarynowe sobie przyjmować, ale wracając do tego olejku eterycznego, rozmarynowego, to jeszcze możemy dodać olejek lawendowy. Oczywiście olejki te dajemy, gdy już mamy ostudzoną oliwę z oliwek i dajemy po trzy kropelki z każdego olejku. Jeśli nie mamy wszystkich, to możemy chociaż dwa z nich sobie tutaj dać. Może być również olejek goździkowy. Olejki te będą poprawiały ukrwienie, ale będą też działały przeciwbólowo, a więc w czasie bolesnego okresu warto sobie wdrożyć taką herbatkę, stosować ten balsam, no i <laughs> oczywiście dbać też o to, żeby nagrzewać, o ile możemy nagrzewać podbrzusze, bo to zależy, co tam też jest, ale to będzie takie właśnie działanie, które pomoże nam złagodzić te nieprzyjemne bóle. No i oczywiście dążymy do tego, aby wyjaśnić, skąd się to bierze, a więc odpowiednia diagnostyka, no i później pod kątem diagnostyki właściwe też działanie. Wspominałam o tym, że pęciornik gęsi działa korzystnie w przypadku stanów zapalnych pęcherzyka żółciowego czy trzustki i jeśli robimy herbatki z właśnie tego ziela, a podejrzewamy, że coś z tym pęcherzykiem jest nie tak, to warto dodatkowo dodać sobie ziele glistnika. O glistniku też było nagranie. Można dodać ziele szanty, korzeń mniszka lekarskiego, o tym też było nagranie i można też sobie dodać liść mięty pieprzowej i korę kruszyny.
To wszystko w równych ilościach i taką herbatkę wypijamy, jeśli czujemy, że dzieje się coś nie tak z naszym pęcherzykiem żółciowym. To będzie też takie działanie pomagające, rozkurczowe, ale zmniejszające stany zapalne, bo warto wiedzieć, że zioło to zmniejsza też stany zapalne wątroby i może wspomagać jej regenerację, nawet po szkodliwych substancjach. Warto o tym też pamiętać, ale kuracje trwają dwa tygodnie i robimy przerwę. Oczywiście warto dodać tutaj jeszcze sylimarynę do pełniejszego działania, cholinę, po to, żeby tą wątrobę zregenerować, witaminę z grupy B i o tym, jak mamy stłuszczenie wątroby, jak sobie z tym radzić, było też nagranie, także zachęcam, aby się z nim zapoznać. Tutaj mamy jeszcze pięciornik rozłogowy. To też jeden z gatunków pięciornika i jak nazwa wskazuje, rozłogowy, czyli tworzy rozłogi. Ma podobne działanie do naszego pięciornika gęsiego, ale troszkę łagodniejsze. Również ma żółte kwiaty, podobne do wcześniej wspomnianego pięciornika gęsiego i go też możemy stosować, gdy mamy jakieś skurcze, bóle brzucha, biegunki, ale niemniej jednak ten nasz pięciornik gęsi jest taki najpewniejszy w działaniu, najbardziej sprawdzony, ale z braku laku, gdyby nam zabrakło tego, to również możemy sięgać po pięciornik rozłogowy. Tak wygląda pięciornik rozłogowy. Ma dość charakterystyczne liście i myślę, że nieraz spotkaliście się z nim. Kwiaty ma praktycznie takie same jak pięciornik gęsi. Jest bardzo cenną też rośliną. Niemniej jednak dzisiejszy bohater jest bardziej sprawdzony w działaniu, ale tak jak mówiłam, jeśli by nam zabrakło tamtego surowca, to z tego też możemy skorzystać. Przypomniało mi się, że również nasz pięciornik gęsi możemy wykorzystać, gdy mamy stany zapalne spojówek, czy na przykład gradówkę, jęczmień, ale też zapalenie rogówki czy tęczówki, to okłady z tej rośliny z odwaru, o którym wcześniej wspominaliśmy, możemy sobie przykładać na oczy na czterdzieści pięć minut. To będzie zmniejszało stany zapalne, więc myślę, że warto skorzystać. No oczywiście standardowo można też przygotować nalewkę, tutaj w proporcji jeden do pięciu, alkohol od czterdziestu do sześćdziesięciu. No i jak mamy gotowe odpowiednie stężenie, to przyjmujemy po łyżce w odrobinie wody trzy cztery razy w ciągu dnia. Bardziej stężoną nalewkę możemy wykorzystać do płukania gardła, dziąseł czy do przemywania skóry, która jest zapalona, która ma jakieś owrzodzenia, jest trudno gojąca się. Wtedy rozcieńczoną nalewkę przecieramy taką skórę. Razem z pięciornikiem gęsim z serca dziękuję dla wszystkich tych, którzy mnie wspierają, którzy stawiają mi kawę. Jest to dla mnie motywujące i budujące. Pozwala mi tworzyć treści, dzięki którym wasze zdrowie może stawać się coraz to lepsze. Zachęcam do obejrzenia mojego wcześniejszego materiału na temat bylicy zwyczajnej, który znajdziecie tutaj. Owocnego oglądania!